Siema mordki, wybaczcie, że teraz bez intra, ale chciałam was zaprosić na mój nowy kanał. No, to jest taka fajna gier, no, aplikacja w sumie. Bardzo mi się podoba. No i tak, nowy kanał. Będzie też info, będzie po prostu napis, jak się mój nowy kanał nazywa. Więc wbijajcie na nowy kanał, dajcie suba. Ten będzie już nieaktywny. Usunę wszystkie filmy. No proszę, nie mówcie. A, Pikuś, czemu ty usuwasz filmy? Usuwam dlatego, że będę miał nowy kanał. Mam nowy kanał. Założony niedawno. W sumie jutro wleci lub dzisiaj nowy filmik na tym kanale. W poniedziałek i w piątek będą filmiki. Tak, w poniedziałek i w piątek będą po prostu filmiki. Piszcie w komentarzach, jakie gry, ale bez takich strzelanek i tak dalej. Po prostu, bez chowanego jakiegoś takiego. Tylko po prostu wpiszcie w komentarzu, jakie gry, bo jeszcze nie mam pomysłu. I może wy mi nadacie pomysł. Więc trzymajcie się, pa. Zrobiłem screena niechcący.